Добрий день, вітаю вас, доброго дня, добрий день. Я дуже радий з вами сьогодні поспілкуватися, і дуже радий, що ми спілкуємося однією мовою, і це дуже важливо. Дякую вам за підтримку України, тому що ми всі тут бачимо це і в Покровську, місто Покровську моєму рідному допомагає. Дуже люблі. ми це все бачимо. Тому я вам дякую за допомогу від Любліна і від Польщі. Co zrozumiałe. My susidy, rozumiemy, że susidy jest tak, że jak u kogoś jest bieda, a e, wina, a atak e, zbrojny Rosji na Ukrainę, to zrozumielo, że to bieda, dopomagają odyn od I my w pewieny, że jak byłaby składna sytuacja w Polsce, nasze ukraińskie susidy takoż by dopomagały. Звісно, я в цьому теж впевнений. Перше моє питання: власне, польща дуже активно допомагає Україні. Люблін активно допомагає Україні. Багато взагалі в Любліні наших українців знаходиться, тому що от чую часто українців багато українців в Кракові. А як в Любліні з українцями? З Люблін перше є так, що в Любліні українці були завжди. To nie tak, że nikogo nie było Ukraińców? Trzeba pamiętać, że historycznie w Lublinie żyła ukraińska męczyna e, e, i trzeba pamiętać, że po pierwszej światowej w której i Polska, e, i Ukraina starała się zdobyć niezależności. Po oficery oficerowie wojni Petlury, którzy razem brały udział z wojnie za niezależność Polski i Ukrainy z sowieckim agresorem, wony tu na cmentarzu. To tu ta menšina jest. No zrozumiało, że w ostatnich dziesiętkich roków zjawiło się więcej Ukrajinców w Lublinie nie, no, po pełno-masztabowego to była nowa jakość. Przez Lublin przejsło milion 400 tysięcy uchodźców z Ukrainy w pierwsze 3-4 miesiąca. Żyło z nami maksimum do 68 tysięcy beżenców. A, to jest є 30 000 i jak kaže nasz mэр, nie no ma znaczenia ktoś tu żywe e, 4 cztery pokolenia albo 4 dni, win mieszkaniec Lublina i to oznacza, że każdy piąty, szósty um, mieszkaniec, to to e, i to tak z одного boku te ukraińcy, jakie tu żyły wcześniej migranci Narodowa mniejszość, jak i e, beżeńcy. Co warto powiedzieć, tu już 16 lat odbywa się i festiwal, który jest wspierany miasto, nazywa się Ukraina w centrum Lublina. E, a, a, rozumiecie, Ukraina w centrum Lublina 16 roku w temu, jak to zaczynało, ludzie pytały, co? Ukraina w centrum Lublina. Про це ви кажете? сьогодні це абсолютно натуральне. Угу. А от ці українці вони ж пішли на роботу. І я впевнена, що і в міських в мерії також є люди, які українці, так власне, вони допомагають економіці міста, вони допомагають вам. Скажу дві речі: Перше, в перші дні п'ять годин після. E, pierwszych bomb w Lublinie był stworzony Lublinski e, Gromadzki Komitet Pitrymki Ukrainy. 4000 wolontariuszy, wspólna inicjatywa Mary Miasta, gromadzkich organizacji, wolontariuszy. 460 wolontariuszy, którzy spiłkowały z ukraińsko-dziewczawną mową, 17 naprymkowów naprymko w pracy tego komitetu. Co oznacza, co było zrobione? No nie na następny dzień, na ten sam dzień, e, e, jak upały pierwsze bomby, pamiętając, że Wina zaczęła się z 14 roku. No, pełnomieszczadne wtorzenie. Zrozumieło, że te ludzie nie czekali tego, to, że będą żyli u Lublinie. Oni nie planowały tego, tego przyjeźdu. Co dużo ważliwym ich przyjęło, nie, w jakiś obozy dla bieżących. 97% z tych, jakie przyjechały, a maksimum to było 68 tysięcy ludzi, one żyły w, między ludźmi. Z ludźmi. Ich zaprosiły do chaty. To nie tak, że mieszkańcy Lublin na bogate mają cztery domy, e, e, coś takiego. Nie, one żyły razem w tej samej kuchni, w tym samym toalecie. No, było dużo bacznym, że z pierwszego dnia wony starały się znaleźć pracy, bytne zależnymi. E, Trzeba także rozumieć te, jakie dzisiaj żyją w Lublinie, czy drugie, jak te, jakie żyły e, w pierwsze dni po pełnomaszadowego otworzenia. E, e, w pierwsze dni przyjechały ludzie z zachodniej Ukrainy. Siednia u nas bilsze i bilsze i wreszcie trzeci ryk, bilsze i bilsze Ludej z Donbasu, e, ludzi z Sumszczyny, z Kharkivszczyny, To je naturalne? Bahato powróciło do Ukrainy. część przyjechała na zachód. No te jakie jest, e, posyłają dzieci w szkołę, e, starają się podtrzymywać kulturę, mowę podążają do buty i pomagają Ukrainie razem z nami. To dużo ważne. No tak, starają się normalno żyty, pracowaty i zrozumiało. Każdy mieszkaniec wkładuje e, swoje e, usilia, żeby być częścią gromady. Wony e, starają się pracowaty. No jakby ktoś zapytał, je czy dobrym biznesem dla miasta? Nie. Зрозуміло, що це не є економічна вигода, ну з другого сто ніхто не жалується в розумінні. Вони такими самими мешканцями, як є все друге. Ви сказали про те, що батьки, батьки дітей, які українці в Польщі стараються підтримувати в дітей, щоб і мову вони вивчали, так. І розуміли польську мову, і говорили, головне, і в мене є багато знайомих, які зараз в Польщі, вони вивчають польську мову, тут же ви спілкуєтесь українською мовою. Дуже цікаво для мене стало, коли я з вами познайомився в форматі електронної пошти. Дуже було цікаво, що ви спілкуєтесь українською мовою. Скільки у вас часу пішло, щоб так гарно говорити українською мовою, тому що коли я побачив лист ваш. Відповідь на мій лист та українською мовою. Я подумав, можливо, я не туди відправив, можливо, не в Польщу, а в Україну. Ні, це дякую за добре слова. Для мене українська мова не не батьківська, не материнська. Я дуже частину свого життя працював в громадських організаціях у фонді освіти для демократії. Jaki pracował, mał widnoszenia, zdzisnował projekty z partnerami z Ukrainy, z Białorusi, z Kaukazu, ze Środniej Azji, z Mongolii. Mój pierwszy bezpośredni związek z płastunami, z Ukrainy, to było lютku 90 roku. Także ja nikolwiek nie wcił, Organizowanym sposobem. Nie wywciał ukraińskiej mowy, no e, odnawcicielka z ukraińsk, e, z Frankivska, pani Uliana, dopomagała mnie, jakby tę mowu. E, z drugiego boku, e, tut e, w Lublinie, ja nie skażę, że to standard. 50 pracowników w Mery, od 22 roku wywciało e, ukraińską mowę polaków czego bibliotekarzy. Ty możesz znaleźć ukraińskie książki w publicznej bibliotece, w semifiliach publicznej biblioteki. To jest naturalne, że z jednego boku um, czekajmy, że nowi mieszkańcy będą wychatali Ukrainę i polską mowę i to powinno tak być, a z drugiego boku to dla pracy, dla dla, dla, nie, dla dla szkoły. Z drugiego boku my z powagi dla naszych nowych mieszkańców starajmy się także znać ukraińską mowę co dużo ważliwym my także podtrzymujemy, kulturę, kultury mowy Tutu Lublinie, od nas, od nas ukraińskich gromadzkich organizacji, jest i nowe i stare takie organizacje e, stworzyła e, dwa roki temu sobotnią ukraińską szkołę, w której dzieci podążają do wywiciaty ukraińską e, mowę i kulturę. Co bardzo ciekawe, tam zjawiły się mamy z dziećmi, dla jakich chce nowa mowa. Російськомовне е, діти та мами з східної України, які як приїхали до Любліна, вони сказали: ми би хотіли, щоб наші діти вивчили українську мову. І вони вивчають українську мову тут, у Любліні. Ми тим дуже городимося. А польську багато знають ваших біженців? От ви з ними я впевнений, що ви з нами спілкуєтесь, ходить спілкуватися. Ні, ні, ні. Зрозуміло, що перше. В перші дні ми розуміли, що вони не знають польської мови, це зрозуміло. Старалися їм допомогти. Це означає, що є багато курсів польської мови. Що як ти е, заходиш в польську школу, посилаєш свою дитину, приходиш з дитиною до польської школи, то треба декілька часу, щоб вивчити. І це є додаткові курси, це є спеціальне. kłasy polskiej, polskiej mowy e, i większa ciastyna wywciła e, polską mowę, to jakie żywoty i je ludzie, jakie ludziom ważko do końca skazaty pro ich majbudnie, wuny nie znajuć. I ciastyna jakby żywe tak miż Ukrainy i ta czy jest problema? Tu muszę czerzyć trzy roki e, i i cieszno ci, jak ktoś kaza, że co wint trzy roki, trzeci róg, wywczaje, um, chodzić w distancjonującą elektronną szkołę w Ukrainie, nie ma jej nie graje w futbol, a poprzednie dwa roki szkoła była była online. to może być niebezpieczne rezultaty? Tu muszą szkoła, to nie tylko na ale czy takoż spiłkowanie z kolegami. Póremka jest kolosalna, my je wyczuwamy. У Люблина далі є можливості підтримувати Україну. Чи ну от є журналістка, яка спитала Володимира Зеленського про те, що Захід втомився від війни в Україні? Люблін не втомився, Люблін продовжить допомагати? ну завжди питання. Люблін це Захід, це не Захід. Две, дві відповіді. Перше, міжнародна співпраця для Любліна завжди була важливим останні 30 років. Trzeba pamiętać, że Lublin ma 10 partnerskich miast w Ukrainie. E, I to nie tylko miasta zachodniej Ukrainy, to e, także Sumy, to także Charkiw, to także Krywyrich. Mają dwa okupowane miasta, z którymi dzisiaj nie możemy współpracować. To Ługańsk, to Starobielsk. I to mm. oznacza, że poprzednie 20 lat My każdy rok z tymi partnerami zdysknowały różne wspólne projekty kulturne, osfitne. E, pytanie jakie odnosiły się do snapów, ów e, r, r, różne wspólne podziemi. Zrozumieło, że w tym moment pełnomieszczadnej e, e, wojny e, pierwsze co my robiły, co ciekawe razem z partnerami z naszymi partner partnerskimi miastami z Francji, z Niemiec, z drugich drżaw. To po pomaga uchodźcom i do humanitarna pomoc e, Ukrainie. My posłały Bilia Stowanterzej i jeden pociąg na 8 Wagonów z humanitarną pomocą po całej Ukrainie, po całej nieokupowanej Ukrainie. i i to jest w pracy nie w tych masztabach, jest. E, I na przykład, tylki show: projekt z sumami, jaki jest dużo dobrym naszym partnerskim miastem, i będziemy razem na, w sumach pierwsze e, budować mobilne e, schowiścia, mobilne schrony. E, e, a e, bilie, zupy na oknie, nie, nie pod szkołą, nie, nie, nie na główinkę, tylko prosto w takich miejscach, w jakich pod a tam dużo szybko, nie, trzeba prosto, szybko coś z sobą zrobić. Także organizujemy pomogę w medycznym obsłowaniu sierściłskich miejscowości wokół e, m, sum. Co oznacza, że będziemy kupować maszyny, będziemy kupować różne e, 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 obładnienia, żeby mój lekarz dojechać e, do, do ludzi e, e, w sile. Uh -huh. Wtomlone. No zrozumiałeś, że wtomlone, a w Ukrainie nie wtomlone? To To jest straszna sytuacja? No, no, z drugiego boku, jak podchodzisz do Mary Lublina, ty na meri baczysz polski flag i ukraiński flag. I jak jakaś ludyna zapytała, e, a czemu ten flag tam i w jaki moment jego będziemy zniMATYć ten ukraiński flag? Merwit odpowiedział dużo prosto. W on tutaj, to muszą mieszkańcy naszych partnerskich miast i innych miast z Ukrainy i miejscowości, oni żyją z nami. A drugie, mamy dwa pobraty miasta pod okupacją. I w tym moment, jak ZSU wyzwoli Ukrainę. Ми зрозуміли з підтримкою Європейських держав, в тому числі Польщі, ми знімемо цей флаг і передамо меру угайська. Тому що місце цього флагу не в Лубліні, Воно, він повинен бути в Уганські. Так що є проблеми. Tak, je problemy, no w tym minioności, no, trochę jest. No, w Lublinie ona tak nie odczuwa się. Na masztab nie powpływa to. Do... No, tyle humanitarnej pomocy, z, z ile my wysyłały. no w tej moment tak dużo tego nie idzie. To prawda. Mhm. Z drugiej strony, trzeba pamiętać, że miasta takie jak Polska to nie tak jak w zachodniej Europie. No do średniejszego momentu 30 tys. beżeńców, w jakich, jakich wkładywają tutaj nasze usilia i grosze, rozumiecie? Jakby tak. mm, specjalnie, jak chcę odnosi się do do dzieci, uh, one nie będą, nie, nie czekamy, żeby one były przybylią dla Lublina. Nie, to mieszkańcy, którym trzeba pomóc. Bardzo dziękuję Wam za rozmowę. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Bywa ja bywam w Ukrainie, tak że może być, że зустріni mo stra licą w licą. Albo możliwe, ja przyjedę do Lublina. Czekajemo zawsze.